Z tej strony Oliver i dzisiaj paczka przyszła.
Arek. Dzisiaj niespodzianka, coś takiego, co jest od kilku dni. W ogóle wróciliśmy już do Niemiec, także jesteśmy już z powrotem u nas, bo Oli musi iść do szkoły za niedługo. Także było, minęło. W Polsce nic myśmy fajnego nie znaleźli, także nie nakręcaliśmy, tylko jeden taki filmik.
No.
Teraz będziemy trochę mniej.
Bo czekamy na FIFA nową.
Tak, na 365 FIFA 2.22. Już we wrześniu ma coś być, także oglądajcie, zaglądajcie.
I w Danii już zrobiliśmy ten, zamówiliśmy i
Tak, i będziemy ten. Ale teraz mamy coś innego, bo mamy, uwaga, uwaga, kolekcję naklejek z FIFA Euro 2020 Tournament Edition. To jest taki update'owy set. Kosztuje on 9,99, są 72 naklejki. To są tacy zawodnicy, którzy po prostu byli, a ich w albumie nie ma.
tak.
Tak, i to jest takie coś, pokażemy od razu z drugiej strony, o co tu chodzi. Bo oni zrobili to tak, na przykład jest tu Polak przykładowo, Kacper Kozłowski jest in, czyli wszedł jakby, a Jacek Góralski jest out, tutaj właśnie pisze, to znaczy, że jego nie ma, no bo wiadomo, Góralski miał ciężką kontuzję kolana, a Kacper Kozłowski pojechał na mistrzostwa, ale jego w albumie nie ma. I to tak, otworzymy teraz, Oli, nie?
No.
Tylko wiesz co, czy ja to otworzę, to taka folia jest. To tak fajnie zaklejone jest. Chyba sobie poradzimy.
No nie wiem.
Nie wiem. <laughs> Nie mam paznokci, wiesz. Oli.
Ja mogę.
Ty masz paznokcie, czekaj. To jest tak porobione ładnie. No, tu idzie pomoc z kuchni. Mama przyniosła nóż. Cyk.
O.
O, teraz zobaczymy. Powinno pójść już. Tak, uwaga, poszła folia. I tak, czyli jak mówiłem, 72 naklejki. To jest taka strona główna.
No.
I tak, mamy tutaj, proszę bardzo, Oli będzie czytał.
John Stones, Valentino Lazaro, Mandous i Lam.
I zobaczymy teraz tak, za kogo oni są, tak? Zobaczymy, obrócimy i tak.
No.
John Stones jest za Nika Popę. <laughs> Thomas Lam za Nickensena.
A.
O, ktoś tu dzwoni. Telefony, telefony.
Dalej, co mamy? Lazaro za Ranfielda i Handus za Pawlenkę. Czyli tak to wygląda. I tak jak mówię, można sobie je naklejać jeden na drugiego, ale my będziemy z Oliverem sobie zostawiać.
No. Tak.
Nie będziemy kleić jednego na drugiego.
Bo tak postawimy se.
Tak, będziemy mieć taką na pamiątkę, że tacy zawodnicy byli.
Tak jest fajnie.
No to lecimy dalej. Następna kartka.
Tu jest Kalas, Tolisso, Kownacki i Palhim.
Tak, Kownacki z wąsikiem, śmieje się. <laughs> Następna strona.
O, Melo.
Melo się interesuje tutaj. <laughs> Mats Hummels, Niemcy.
Kto?
Mats Hummels, Varga z Węgier.
Tokos.
Z Turcji, Tokus z Turcji i Boilesen z Danii.
Tokys.
Następna kartka to jest
Promes, Alba, Gosens i Mukmini.
Muknin, no jakoś tak z Rosji. Następnie mamy tutaj Niemcy, Müller, Hubczan, Bezus i
Kleinmeister.
<laughs> no, z Węgier. Dalej.
Chyba to jest Niemiec.
Teraz mamy Polaka, czyli Jakub Świerczok. A za kogo on był? Tutaj. Za Krzysztofa Piątka, czyli jest pokazane, że Jakub Świerczok jest za Krzysztofa Piątka. Dalej, co tu jeszcze jest? Zouma, Kalajdzic i ciężkie tureckie nazwisko Derwilzuglu, jeżeli dobrze czytam. Oli, czytaj dalej.
Stekelenburg. Co jest fajny. Holes, Raspordi i Hassani.
Tak, teraz znowu z Holandii mamy zawodnika Windal.
Wijnaldum.
Nie Wijnaldum, Windal jakiś, nie gdzie.
Nie? Aha.
Jakub Moder, Polska
Barinow chyba.
i Varga z Węgier.
No.
Teraz mamy Helix Polski.
Heli. Nie widzę, bo tak światło odbija.
No to zobacz.
Weghorst, Hanley i Golovin. Frankowski, Muldur, Pedri i Gilmour.
Tak, czyli następny Polak się pojawił. Anglia,
Phillips, Chorwacja, Skoric, Mendes, Portugalia i
Lemar, Francja. O, następny Polak. Uwaga, uwaga.
Płacheta.
Tak, Pocheta, Silva
Schön,
i Safonow, Rosja. O, jest i Klaassen z Ajaxu.
Ko i Cornelius, Ziemalet, nie wiem.
Gdzie, no, ciężkie ruskie nazwisko i Zule, Niemcy.
Szkocja, Fleck,
Fleck, Laporte, Hiszpania, Vargas, Szwajcaria, Słowacja, Dubravka.
Dubravka. Tak, to jest bramkarz. Ukraina, Sudakow.
Sarabia, Hiszpania, Weiss, Słowacja i Volland, Niemcy.
Tak, i jeszcze nam zostały 3 kartki.
Włochy, Pessina, Robert Walia, Ukraina, Szaparenko i Chorwacja, Gvardiol.
O, Pekhart z Legii Warszawa, Czechy.
Francja, Benzema
Bellingham, Anglia i
i Arnold,
Van Aanholt, Holandia.
Holandia.
I ostatnia kartka, też Polak. Właśnie tak mówiliśmy, z tyłu był Kozłowski,
Kozłowski, Szefa i Adams.
Lorente i Adams. Czyli to by było na tyle. 72.
A ile Polaków? Raz.
A nie wiem. Tak to wygląda. O, tyle tych naklejek mamy. Także mówię, jak kto chce, można naklejać, ale my sobie tak zostawimy w takiej kolejności. I
To jest
Oli liczy teraz, ilu jest z Polski zawodników. <laughs>
jeden na razie, dwa,
Tak.
trzy, cztery, pięć, o, sześć,
3, 6.
dużo,
No, czyli no to tak, no bo jak oni robią album, to jeszcze nie wiedzą, kto będzie grał.
7,
7 Polaków. Czyli tak. Nowych, jakby nowe naklejki Moder, Świerczok, Kozłowski, Frankowski, Kownacki, Helik i Płacheta. To są tak jakby te nowe naklejki Polaków.
no, no,
Także mamy nadzieję, Wam się podobał ten update'owy odcinek z update'owych naklejek.
tak,
Mówię, my nie będziemy kleić, zostawimy sobie to tak, damy do albumu, będziemy to czasem z Oliverem oglądać, przeglądać.
no, a ten Pekar za Ondrasek, a Bellingham za Dyer, Eric Dier.
No, Ondrasek, Erek daje, no bo widocznie go nie ma. Także zapraszamy na praktycznie wrzesień mniej więcej.
No. Tak.
Tak będą już karty nowe i naklejki potem w październiku.
No.
Także czekajcie cierpliwie, będzie się działo.
Tak.
No.
I będzie, i zamówiliśmy bardzo fajnego.
Tak, ale już nic nie zdradzaj więcej. To niespodzianka.
No.
Musimy czekać do września.
No. No.
No, także patrzcie, zaglądajcie i trzymajcie się.
No.
Życzymy zdrowia i miłego dnia.
Tak. Cześć.